Wystąpienia przed kamerą, emisja głosu czy pisanie artykułów to umiejętności niezbędne w zawodzie dziennikarza. Przed wejściem na głęboką wodę warto zacząć od na przykład mediów studenckich. Radio Meteor, telewizję Kurier Akademicki i Flash oraz gazety Fenestra i bardzo uniwersyteckie czasopismo. To pięć redakcji akademickich działających na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa.
Stwierdziliśmy, że nasi studenci będą mieli możliwość uczenia się w każdym jakby zawodzie dziennikarskim. Prasa, radio, telewizja, foto i internet.
Często najtrudniejszy jest pierwszy krok. Każda z wydziałowych redakcji przynajmniej raz do roku czeka na nowych członków w trakcie rekrutacji. O początki w mediach akademickich zapytaliśmy doświadczonych dziennikarzy.
Ta pierwsza radość jest do, nie do opisania, kiedy rzeczywiście uda się dostać do tych mediów studenckich. To taka pierwsza, powiedzmy, poważna rekrutacja w życiu <laughs> studenta chyba dziennikarstwa.
Jak również tych, którzy działają w redakcjach od kilku tygodni.
Jest intensywnie, nie powiem, cały czas dostajemy jakieś zadania do zrobienia, więc um, tutaj szefowie nas nie, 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 nie odstępują na krok, ale też to jest fajna szansa, żeby się właśnie wykazać, żeby zrobić coś dodatkowego, no i przede wszystkim, żeby się wprawić już w to, w tą, w tą całą telewizję.
Dla wielu dziennikarzy media wydziałowe są pierwszym miejscem styczności z warsztatem zawodowym, ułatwiającym w dużej mierze wejście na rynek pracy.
Telewizja studencka jest takim miejscem, w którym nabyłem te pierwsze umiejętności, te pierwsze pojęcia, pierwsze kroki w, powiedzmy, w swojej karierze telewizyjnej. No aktualnie pracuję w profesjonalnej telewizji, więc na pewno jest to mały kamyczek, który, albo duży nawet kamień, który przyłożył się do tego, że dostałem tę pracę.
Warsztat to jedno. Dziennikarze studenccy wskazują również na rozwój umiejętności miękkich.
Te umiejętności zarówno warsztatowe, jak i też wszystkie miękkie związane z tym, czyli właśnie rozmawianie z ludźmi.
Oraz poszerzanie sieci kontaktów.
Przede wszystkim redakcja, praca w redakcji pozwala na nawiązanie znajomości, które owocują później w przyszłości.
Rola mediów akademickich jest niezwykle istotna, nie tylko dla działających w nich żakach, ale również dla całej społeczności. Dziennikarze studenccy relacjonują to, czym żyje uniwersytecki świat.
Jesteśmy właśnie po to, żeby docierać tam, gdzie student, wykładowca czy ogólnie widz, szeroko pojęty widz, nie może dotrzeć, przez co jesteśmy jakby takim głosem studenckim.
Ale nie tylko studenckim.
Żacy w swoich materiałach często poruszają ważne problemy społeczne. Szefowa działu polityki i społeczeństwa gazety Fenestra, Kasia Rachwalska, w swoim reportażu poruszyła temat trudności, z jakimi spotykają się dorosłe dzieci alkoholików. Tekst został nagrodzony pierwszym miejscem w konkursie reportażowym O F M A.
To jest ogromne wyróżnienie. Dziękuję w ogóle jury i organizatorom O F M Y i moim rozmówcom za to, że zgodzili się ze mną podzielić swoją historią, swoimi traumami.
Akademicki charakter redakcji, a co za tym idzie stały kontakt z teoretykami zawodu, nie pozwala zapomnieć młodym adeptom dziennikarstwa o wartościach, które wiążą się z pracą w mediach.
Media studenckie uczą po pierwsze pokory. My musimy się każdego dnia uczyć i, i to jest coś, co myślę, że każdy dziennikarz powinien mieć zarówno w życiu i tego studenckiego dziennikarstwa, i później już w komercyjnych mediach.
Jednak największa wartość może być tylko jedna.
Pozwalają nawiązać przyjaźnie na całe życie, ta przyjaźń jest ogromną wartością.
Wszystkim dziennikarzom studenckim życzymy nieustającej pasji do pracy w mediach oraz tego, aby ich redakcje były dla nich idealnym drogowskazem w drodze do realizacji swoich celów.